Dzień dobry Państwu, Stanley Panama, czyli Stanisław Kozakowski się kłaniam. <clears throat> Proszę Państwa, dzisiaj mamy 21 września 2019 roku. To wideo poświęcę generalnie Konfederacji. Proszę Państwa, zbliżają się te wybory parlamentarne w Polsce, to są bardzo istotne wybory i ja będę głosował na Konfederację, niezależnie od tego, że to jak kiedyś ich nazwałem, to są moje czubki. Są moje czubki i nie moje czubki, także Konfederacja są moje czubki. Też nie są ci ludzie tak wiarygodni, po prostu bo już przestałem wierzyć wszelkim politykom w Polsce, bo ludzie są w stanie skrewić ze względu na pieniądze, ze względu na pozycję, na to, na tamto, także że ludzi takich honorowych, ludzi z klasy po prostu nie ma, po prostu to są tak zwane te elity, które zostały wymordowane przez Niemców i przez Ruskich. No i przy okazji tam przez parchów. Także, że tutaj nie ma żadnego takiego dobrego wyboru i najlepszy wybór, <laughs> najlepszy, że po prostu jest jakieś ryzyko, że który należy podjąć i zagłosować na Konfederację, na Grzegorza Brauna, na tych Bosaków, Winnickich, na tego Korwina, klękajcie narody. No ale no taka to jest taka zbieranica, bo jednak generalnie to są tacy liderzy, no ci liderzy, jak kiedyś nawoływałem, żeby oni oddali tą, że tak powiem, swoją autonomię jakiemuś jednemu liderowi, żeby była jedna osoba, która by przewodniczyła, czy jednej albo dwom osobom, żeby tak zwany prezydent, wiceprezydent, żeby to dwie osoby reprezentowały tę całą Konfederację, a oni żeby tak stali tak z boku i organizowali te swoje zaplecze. Taka była ideologia, ale poszli w innym kierunku, uważam, że w złym kierunku, bo podejrzewam, że te wybory nie wygrają, nawet nie wiem, czy przekroczą 5%, ale to dla mnie nie ma znaczenia. Chodzi mi o moje sumienie, że nie będę głosował ani na Prawo i Sprawiedliwość, ani na PO, ani na dewiantów czy komunistów. I to jest jedyny, to jest argument, dlaczego będę głosował na Konfederację, czy podstawowy argument. Proszę Państwa, tak dzisiaj rzuciłem okiem akurat tutaj na tego, nie ma tego Wi-Fi aż takiego specjalnego zasięgu, także są przebłyski i ciągle się pojawia w mediach narodowych, nie tylko w mediach narodowych, takie pytanie, dlaczego w Konfederacji nie ma w stacjach tych prywatnych, bo po prostu to, że u Kurskiego nie ma w stacji rządowej, no to jest normalne, po prostu, bo Kurski, że tak powiem, Kurski jest tak zwany, jest przedłużeniem ramienia tam Kaczyńskiego, czy jak to zwać, tak zwać, ale w każdym razie on stara się lansować po prostu Prawo i Sprawiedliwość, no i robi tę robotę bardzo dobrze.
Natomiast media tak zwane prywatne, te TVN i inne, one, że tak powiem, lansują PO, dewiantów i lewactwo. Dlaczego tak jest? Znaczy, to zadaję pytanie i tam różne są odpowiedzi. <laughs> No nie wiem, krajowe albo są tacy głupi, albo są tacy naiwni, albo są takimi abnegatami, takimi, no nie wiem, że nie czytają tych takich podstawowych informacji, podstawowych historii. A sprawą podstawową, nadrzędną jest tak, dlaczego Konfederacji nie ma też w mediach, Konfederacji nie ma w mediach prywatnych, a to dlatego nie ma, że, proszę Państwa, media prywatne, jak tam TVN i inne, to jednak jakby nie było, oni reprezentują środowisko lewacko-parchowate, ale parchów europejskich. Natomiast Prawo i Sprawiedliwość jest podczepione pod konserwatystów amerykańskich, Donalda Trumpa i parchów amerykańskich. Także jak Państwo widzą, że jak powiedzmy AIPAC się spotyka, to jest i republikanie i demokraci już nie kłócą się między sobą, tylko wszyscy biją brawo. Tak samo i tutaj. Środowiska, jedni, tak powiem, reprezentują środowiska żydowskie amerykańskie, drugie europejskie. No i jednak jakby nie było, to są w dalszym ciągu środowiska żydowskie i oni dbają o to, żeby w Polsce naród polski nie miał ani władzy, ani nic specjalnego do powiedzenia. Dlatego próbują eliminować naród polski i narodowców polskich, próbują eliminować z mediów, żeby o nich nie było słychać. Jak o nich nie będzie słychać, to nikt na nich nie będzie głosował. I w tym jest cały PiS. Po prostu to ten PO i ten PiS to w tej chwili przypomina właśnie republikanów i demokratów w Stanach Zjednoczonych. Tylko po prostu PiS powstał, tak powiem, trafił, że tak powiem, na dobry czas, bo w Stanach Zjednoczonych rządzi Trump. A Trump jednak jakby nie było w jakiś sposób można utożsamiać z republikaninami, z konserwatystami amerykańskimi. Bo jeśli by wygrała Hillary Clinton, to wtedy mamy lewactwo, powiedzmy, amerykańskie i parchów amerykańskich, lewactwo europejskie i parchów europejskich i wtedy się oni dogadują i Polska by była w totalnej dupie. Także Polacy mieli z tych swoich 5 minut, bo za rok czasu, za rok już może być jakieś przetasowanie. Mam nadzieję, że Trump wygra, ale załóżmy, jeżeli by przegrał, no to PiS, Prawo i Sprawiedliwość znowu byłaby w dupie, no bo po prostu bo jednak jak było, parchy są zawsze ponad podziałami i oni dbają o własny interes, oni mają swój interes na całym świecie i oni dbają o ten interes. Dlatego czy media są, powiedzmy, te prywatne w Polsce, one, że tak powiem, muszą być antynarodowe, żeby były subsydiowane, żeby miały parasol ochronny parchów. Tak samo Kurski, on musi być w tym profilu antynarodowym, nie może wpuszczać tego, bo musi mieć ten parasol ochronny parchów. Jeśli tego nie będzie, tego parasolu ochronnego, no to po prostu skończy się kariera takiej czy innej partii. A po prostu wygrywają jedni albo drudzy, bo jedni są złodzieje bezbożni, drudzy są złodzieje pobożni. Także to jest ta właśnie ta różnica, że w tej chwili mamy taki okres Chaveza, czyli Kaczyńskiego, który nie wszystko tam po prostu, nie to, że rozkradamy tylko dla naszych, ale dajemy też i tłumowi, tak samo jak Chavez budował te mieszkania, takie jak to w Polsce za pół darmo dla tych biednych, tam widziałem jakieś inne historie, no ale po Chavezie przyszedł następny debil, przyszedł Maduro, bo to od jednego socjalisty do drugiego to jest jedna krótka droga, bo są socjaliści, właśnie mówię, że są bezbożni, są pobożni, są socjaliści złodzieje, powiedzmy nagminni, są złodzieje okazjonalni, ale jednak jakby nie było to socjalizm, jest to patologia, jest grzechem. Także tutaj staram się Państwu odpowiedzieć, dlaczego nie ma Konfederacji w mediach i dlaczego w tych mediach głównych nie zaistnieje, tylko ma szansę być w internecie, ale nawet w internecie próbuję ich wyrugować, żeby się nie pokazywali, żeby nie głosili swoich haseł narodowych, bo hasła narodowe w Polsce byłyby bardzo chwytne. I uważam, że jeżeli by oni zaistnieli w mediach, to nawet te bosaki winnickie mają na tyle gadanego, że oni by swobodnie, będąc w mediach w ciągu tam powiedzmy 3-4 miesięcy, swobodnie mogliby złapać elektorat co najmniej 30%, jak nie więcej. Także tak ta sytuacja, proszę Państwa, wygląda. Tutaj to nie trzeba się doszukiwać jakiegoś innego dna, po prostu tylko uwierzcie Państwo, <laughs> że to sprawa jest związana powiedzmy z środowiskami żydowskimi, bo oni nie chcą mieć żadnej konkurencji, gdziekolwiek by nie byli, bo każde państwo narodowe to wtedy muszą się dzielić z jakimś narodem. Jeżeli to jest naród polski i żydowski, no to będzie konflikt, rozumiesz, bo interes narodu żydowskiego jest zupełnie inny niż narodu polskiego. Tak samo interes narodu, powiedzmy, czechosłowackiego jest inny niż narodu żydowskiego. Dlatego oni preferują, tak jak w Europie, ateizację, powiedzmy, państwa, albo też mają to taką drugą wersję, że tak powiem, wywołują wojny, później ci tam przez Sorosa są subsydiowana jest emigracja i ci, powiedzmy, islamiści przyjeżdżają do Europy, tutaj wyżynają katolików, bo oni po prostu też katolików tak samo nienawidzą jak i Żydzi. No i po prostu i to państwo zmieniają na sposób, rogują katolicy, bo katolicyzm jednak jakby nie było, chrześcijaństwo to jednak jakby nie wspiera jakieś sprawy narodowe, no jednak jakby nie było, Polska, musi, państwo zobaczą powiedzmy w Polsce. Zwykle narodowiec się kojarzy z katolikiem, a powiedzmy lewak, powiedzmy zobaczcie Tuska czy coś innego, to żadnym katolikiem nie jest, on tam powiedzmy, jeżeli są jakieś wybory, no to wtedy pójdzie, jak weźmie jakiś ślub kościelny, to wszystko jest pic na wodę. Oni to są ludzie, którzy zakłamani są od lewa do prawa. Tak samo zakłamany jest PiS po prostu, bo Sprawy związane z aborcją, tam ileś tam podpisów, prawie milion tego było i tego w ogóle nie poddał ani pod głosowanie, ani pod obrady Sejmu. Także widzą Państwo, są, powiedzmy, nie jest powiedzmy PiS przeciwko aborcji, no bo nic w tym kierunku nie zrobił. Nie wspiera Kościół, bo po prostu było tyle zamachów, napadów na kościoły, żadnej ochrony Kościół i katolicy nie mają w Polsce zapisu. Także Państwo widzą, że to jest taki, że ten szukają, klęczą w tych kościołach, rozumiesz, tu się modlą, ale przyjdzie co do czego, to jednak jakby nie było, nie wsparli środowisk katolickich, Prawo i Sprawiedliwość nie wsparło środowisk katolickich ani Kościoła. Ja mówię, żeby wspierali, żeby dawali pieniądze, nawet nie o to mi chodzi, ale jeżeli to jest tylu Polaków jest wierzących, nawet nie zapewniają im ochrony, to w Polsce, bo trudno, żeby zapewniali ochronę powiedzmy we Francji, w Bangladeszu albo gdzieś indziej, ale nawet u siebie w Polsce nie są w stanie zapewnić ochrony. To świadczy o tym, że to są fałszywi na skroś, także te Macierewicze i inne historie to też następna bzdura, jak Państwu kiedyś mówiłem, to tym Znaimskim, co go lansował, że tu opowiadał, mówię, dobrze, że Polonia, ja mówię o tej porządnej Polonii, do której ja tam należę, ta chrześcijańska i katolicka, co obroniła pomnik w Katyniu, mówię, dobrze, że oni wywołali ten temat 447, bo Kaczyński musiał powiedzieć i się zadeklarować. <laughs> Macierewicz musiał, powiedział, że dziękuję Polonii, że oni to zrobili taką nagonkę, bo musiał się zadeklarować. To on siedział w tej polityce 4 lata i nie może z Kaczyńskim się dogadać, on i to całe środowisko, żeby on się zadeklarował, że tym Żydom nic nie da i w ogóle tego, tylko potrzeba Polonii, na którą generalnie i Golubiewski i wszyscy ambasadorzy opluwają na lewo i na prawo. Tak widzicie Państwo, jest kupa gówno. Także ani Prawo i Sprawiedliwość, ani PO, ani tamty ci dewianci, ani pederaści, ani komuniści, ani to jest kupa gówna, ale Konfederacja jest najlepsza. Dlatego ja będę głosował na Konfederację i polecam wszystkim. To nie jest moje bańki. Wiem, że oni jakby mieli jakąś władzę, też by oszukali, też by poszli w tumany, ale po prostu jeżeli nie wykształcimy elit, albo nie ściągniemy jakichś elit, powiedzmy, z zagranicy, bo ja tylko na takie elity liczę, a la Chodakowski, jeżeli tych elit nie ściągniemy, to będziecie dalej w dupie, no bo to w Polsce, żeby wychować elit, jest bardzo ciężko, no bo nie ma warunków do tego. Po prostu Państwo widzą, że są złodzieje pobożni albo bezbożni wymieniają władzę tak czy inaczej, a tutaj w tym kierunku nic nie idzie. W tym dobrym kierunku. Także nic się nie zmieni. Dlatego nawet jak ten Konfederacja załapie tych, daj Boże, niech żeby przekroczyli próg wyborczy, żeby cokolwiek znaczyli. Ale mi się wydaje, że nawet progu wyborczego nie przekroczą. No i będą musieli się znów ustawiać następne 4 lata, ale jak nie zmienią metody, nie zmienią swoich liderów, nie zmienią swojej narracji, swojego sposobu przekazywania informacji, agitowania, no to nigdy żadnych nic w życiu nie osiągną. To na tyle. Pozdrawiam, hasta la vista.